I trwają powitania. Doktor Karol Nawrocki wita się z mieszkańcami Żukowa, ale nie tylko, bo widzimy, że państwo też z okolic przyjechali. Cóż za gościnność, cóż za powitanie i za chwilę jeszcze powitanie tradycyjne, powitanie chlebem i solą. No piękny koncert, mamy nadzieję, że państwo jeszcze zostaną z nami i zagrają coś na koniec. Bardzo dziękujemy za to powitanie. Panie prezesie, chleb i sól już tutaj zmierza do pana. Zapraszamy, zapraszamy państwa tutaj na scenę. Tak, tak.
Jak tradycja nakazuje, że, jak tradycja nakazuje, witamy pana, naszego kandydata na prezydenta, chlebem i solą. Jest to zwyczaj polski, kaszubski. Jeszcze raz witamy na tej naszej małej ojczyźnie, kaszubskiej ziemi w gminie Żukowo.
Bardzo dziękuję.
Prosimy ułamać sobie to ciasto.
Tak, wspaniałe, tradycyjne powitanie, piękny akcent muzyczny, kaszubski, a już za chwilę przemówienie naszego kandydata, ale mamy nadzieję, że zespół pozostanie z nami, nie? Ach, koncert! A, ale ten był też wspaniały. To pozdrówcie wszystkich na koncercie. Bardzo dziękujemy za wasz występ. Wielkie brawa, tak, wielkie brawa dla zespołu.
Ja również się przyłączam. Bardzo dziękuję zespołowi za tak piękne przywitanie i dziękuję wszystkim Państwu, że jesteście tutaj. Biało-czerwone, patriotyczne, drodzy Państwo, Żukowo. Cieszę się, tu jest Polska. Tu jest Polska, tu jesteście wy i tu spotkaliśmy się, żeby o Polskę walczyć, Polsce służyć, bo Polska to jest wielka sprawa i dziękuję, że jesteście tutaj. Szanowni Państwo, jestem też zaskoczony, bo gdy spojrzałem za swoje plecy, to widzę znajome mi twarze związane z Kaszubami, z Żukowem, z całym powiatem kartuskim, drodzy Państwo. Jest z nami zawodowy mistrz Polski w boksie Kacper Meyna i żołnierz, drodzy Państwo. Cieszę się. Dziękuję, Kacper, że jesteś. I widzę, że jest z nami także szef klubu Rebelia Kartuzy sportowego, Patryk Zaborowski. Bardzo mi miło.
Ten wątek sportowy trochę mnie prowadzi do Państwa, bowiem w Żukowie, drodzy Państwo, byłem wiele, wiele, wiele razy na pięknej sali gimnastycznej i jako ojciec Daniela, który był judoką i który walczył tutaj, ale też jako zawodnik piłkarski rozgrywałem z G L K S Żukowo wiele meczy tu u Państwa w mieście, w Państwa miejscowości. Bardzo się z tego cieszę. Czuję się w ogóle w Żukowie, szanowni Państwo, niemal jak w swoim rodzinnym Gdańsku, bo Gdańsk jest tak niedaleko, więc będę traktował to spotkanie jako spotkanie nie tylko z przyjaciółmi, z patriotami, ale także jako spotkanie, które odbywa się tak blisko mojego domu. Dziś Dzień Kobiet, szanowni Państwo, i od tego chciałbym rozpocząć, bo od samego rana trwa dyskusja o tym typowo polityczna, jak zdobyć głosy kobiet, jak zideologizować cały przekaz w odniesieniu do kobiet. A ja chcę Państwu powiedzieć, co ja dla naszych wspaniałych, cudownych polskich kobiet chciałbym zrobić. Bo Polki są nie tylko piękne, ale są też, drodzy Państwo, przedsiębiorcze, angażują się w kwestie społeczne, w kwestie polityczne, jak widzimy za sprawą tego spotkania, więc dziękuję wszystkim, którzy są dzisiaj ze mną. Przede wszystkim, drodzy Państwo, uznaję, że dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym piątym roku powinniśmy wprowadzić, i to jest w moim kontrakcie z Polakami, powinniśmy wprowadzić proste, niskie, ale też prodemograficzne, czyli rodzinne podatki. Tego też oczekują od nas kobiety, albo aby były zwolnione z P I T-a, aby P I T, drodzy Państwo, wynosił zero procent dla wszystkich kobiet, dla wszystkich rodzin, które mają dwójkę lub więcej dzieci. To jest konkret, który proponuję w swoim kontrakcie z Polakami. To nie jest próba odciągnięcia uwagi kobiet, mężczyzn i wyborców od rzeczy najważniejszych, jak robią moi kontrkandydaci, w tym główny Rafał Trzaskowski. To jest pewien mechanizm polityczny. Chciałbym Państwa przed nim przestrzec. Gdy rząd sobie nie radzi, gdy płacimy zbyt duże ceny za energię elektryczną, za gaz, za artykuły spożywcze, to wówczas wyciąga się jak z kapelusza pewne tematy opinii publicznej, zaczyna się odbierać immunitety, wsadzać niewinnych ludzi do więzienia, atakować ochotnicze straże pożarne za to, że dostały wozy strażackie. Wyciąga się też w tych momentach właśnie tematy ideologiczne. A Polki często nie potrzebują, drodzy Państwo, wsparcia, bo są dzielne, silne i dumne, ale potrzebują wsparcia państwa polskiego w tym, aby móc rozwijać swoje talenty, móc rozwijać swoje macierzyństwo i móc angażować się także w sprawy i zawodowe, i w sprawy rodziny. Więc ten P I T zero procent do stu czterdziestu tysięcy złotych dla rodzin, które mają dwójkę lub więcej dzieci, jest koniecznością i gwarantuję Państwu, że jako prezydent Rzeczpospolitej będę dbał o to, aby ta reforma weszła, drodzy Państwo. Ale dojrzeliśmy także do momentu, ja sobie publicznie zadaję często pytanie, czemu żaden rząd do tego momentu, do tej pory tego nie wprowadził. Wiele rozmawiam z Polkami, rozmawiam też dużo ze swoją żoną, która jest funkcjonariuszką państwa polskiego, ale jest też matką trójki dzieci i muszę Państwu przyznać szczerze, że te obowiązki rodzinne, jak w wielu polskich domach, nie rozkładają się w sposób sprawiedliwy. Mam tę świadomość. Wychowuję swoich synów, wychowuję swoją córkę, ale nie ma w tym balansu. Tak, to kobiety więcej czasu poświęcają, statystycznie są i inne domy oczywiście, ale statystycznie to kobiety więcej czasu poświęcają na wychowanie swoich dzieci. No i też nasze wspaniałe dzieci muszą urodzić, drodzy Państwo. I to jest wielka rzecz. Podziwiam kobiety, naprawdę. Drodzy Państwo, i dlaczego kobiety są karane za to, że pozostają na urlopie wychowawczym, gdy jest taka konieczność i gdy jest taka potrzeba? Mówi mi o tym wiele Polek. Dlaczego kobieta, która jest na urlopie wychowawczym i czemu ten czas nie zalicza się do jej emerytury i nie jest to okres składkowany? Nie możemy, drodzy Państwo, karać kobiet za to, że chcą dłużej przebywać ze swoimi dziećmi na urlopie wychowawczym. I jako prezydent Rzeczpospolitej będę robił wszystko, aby urlop wychowawczy był oskładkowany i liczył się de, do emerytury. Musimy zrobić w końcu ten krok. I myślę, jak mężczy-, jako mężczyzna, myślę, a nawet jestem przekonany, że kobiety dzisiaj, szczególnie może dzisiaj, potrzebują też bezpieczeństwa. Potrzebują prezydenta Polski, który zadba o bezpieczeństwo państwa polskiego jako zwierzchnik sił zbrojnych, aby i Polska mogła się rozwijać, a kobiety i nasze dzieci, aby czuły się bezpiecznie. Tak, to z jednej strony oczywiście co najmniej trzystutysięczna armia polska, wypełnianie kolejnych kontraktów zbrojeniowych po to, aby wojny nie było, żeby była jasność. Wypełnianie tych kontraktów po to i budowanie potencjału polskich sił zbrojnych po to, aby stworzyć mechanizm odstraszania, aby nikt Polski nie ważył się zaatakować. Ale to tylko jedna część budowania bezpieczeństwa i dla kobiet, i dla mężczyzn, i dla naszych dzieci. To tylko jedna część bezpieczeństwa, bowiem dzisiaj na naszej granicy dochodzi do nielegalnego przerzucania imigrantów. I chciałbym, żebyśmy, drodzy Państwo, stąd, z Żukowa, wszyscy wyrazili głęboką solidarność do tych, którzy dzisiaj stoją przy Odrze w Słubicach i manifestują, żeby Polski nie zalali nie, nielegalni migranci. Jest jedna Polska i tam w Słubicach jest Polska, tu w Żukowie jest Polska, szanowni Państwo. I oni dzisiaj są pierwszymi, których miasto zalewa nielegalna migracja, ale to dojdzie do każdej polskiej gminy, do każdego polskiego miasta. Dlatego jako prezydent Rzeczpospolitej będę dążył do jednostronnego wypowiedzenia aktu migracyjnego. Nie dla nielegalnych migrantów w Polsce. Prezydent jest od tego, aby zajmować się sprawami Polek, Polaków, też tych Polaków poza granicami Polski, których musimy do nas ściągnąć, a nie nielegalnymi migrantami, którzy są zagrożeniem.
Tak jest, brawo.
A więc dbam o bezpieczeństwo ekonomiczne i będę dbał jako prezydent Polek, będę dbał o to, aby podatki były, drodzy Państwo, proste, żeby były prorodzinne i żeby były niskie. I jasno też zadeklaruję, deklaruję to w każdym mieście, ale naszych seniorów z Żukowa także chciałem uspokoić, że jako prezydent Polski nigdy nie podpiszę podniesienia wieku emerytalnego i dla kobiet, i dla mężczyzn.
Brawo.
Nie powiedziałem tego na samym początku, ale ja mam w sobie trochę krwi kaszubskiej też, drodzy Państwo. Mój dziadek, od strony ojca moja rodzina jest z Mazowsza, natomiast mój dziadek od strony mamy mieszkał w Kczewie, to jest pod Przodkowem, i był Kaszubem i do tych, drodzy Państwo, tradycji się zawsze odwoływał. Niestety nigdy się nie nauczyłem mówić po kaszubsku, trochę tego żałuję, ale mam nadzieję, że wszystko przed nami, a jak patrzę na naszych Kaszubów, którzy są tutaj, to chyba nie zostawicie mnie samego i w tej nauce, i w walce o prezydenturę. <laughs> Rzecz najważniejsza także dla młodych Polek, dla tych najmłodszych, które są w szkołach, które są też, widzę, ze mną i cieszę się z tego, to Polska normalna. Tak, chcę, żeby Polska, drodzy Państwo, była sferą normalności, żebyśmy Byli normalni, to tak niewiele, żeby Polska była Polską, szanującą swoją tradycję, i tą kaszubską, i tą kociewską, i tą podhalańską. Mamy światu jeszcze wiele do zaoferowania. Nasza tradycja i kulinarna, i nasza przeszłość, pamięć, nasz wspaniały krajobraz jest naszym źródłem, mocą, do której musimy sięgać, żeby zbudować wspaniałą przyszłość i nie możemy dać sobie tego zabrać. Normalność wymaga od nas i od prezydenta przede wszystkim, żebyśmy dostrzegali to, co w przeszłości, żebyśmy umieli reagować na to, co dzisiaj, umieli reagować na drożyznę, ale abyśmy myśleli też o naszej wspólnej przyszłości. Nie da się inaczej budować odpowiedzialności za państwo polskie niż na cywilizacyjnej linii przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Tego wymaga od nas poczucie obowiązku wobec naszego narodu. A żeby Polska była normalna, to musimy odrzucić wszystkie szaleństwa ekologiczne, zielone łady i ideologię ze szkół naszych dzieci.
Dokładnie.
Stąd w moim planie dwadzieścia jeden znajdziecie Państwo projekt Dobra Polska Szkoła. Dobra Polska Szkoła to Polska bez smartfonów, ale Polska, w której nauczyciel i uczeń mają czas na kreatywną rozmowę, na to, aby poświęcać sobie wzajemnie czas i aby nauczyciel miał więcej czasu dla swojego ucznia. To wyeliminuje także problemy rodzin z koniecznością płacenia za korepetycje. Musimy dążyć do tego, żeby jak najwięcej czasu pozostawić nauczycielowi z uczniem i uczniowi z nauczycielem. Dobra polska szkoła to szkoła z laboratoriami przy, przyszłości, które udało się wdrożyć poprzedniemu rządowi Zjednoczonej Prawicy i panu profesorowi ministrowi Przemysławowi Czarnkowi, którego pozdrawiam, jeśli nas, drodzy państwo, słucha. Pozdrawiamy wszyscy, jak widać. My chcemy szkołę z laboratoriami przyszłości, a nie z eksperymentami na tożsamości naszych dzieci. Nie chcemy eksperymentów na tożsamości naszych dzieci. I wtedy dopiero, gdy odrzucimy wszystkie zielone szaleństwa, zielone łady, które niszczą polskie rolnictwo, polskie leśnictwo, gdy dostrzeżemy wielki walor i ten ogromny potencjał naszej kultury, tradycji i naszych możliwości, które płyną także z przeszłości, dopiero wówczas Polska, drodzy Państwo, będzie sferą normalności. Ale żeby to się stało, musimy wygrać wybory osiemnastego maja. Te wybory są bardzo ważne. Myślę, że są, drodzy Państwo, najważniejsze od dekad, choć wiem też, że wyborcy słyszą, że to są najważniejsze wybory za każdym razem. Ale te wybory będą, drodzy Państwo, albo domknięciem pewnego systemu, który macie okazję oglądać na własne oczy. Systemu drożyzny, zbyt dużych cen energii elektrycznej, zbyt dużych cen prądu. Domknięcie systemu, który ma być Polską bez aspiracji, bez wielkich planów, takich jak Centralny Port Komunikacyjny, czy jak Fundusz Rozwoju Dróg, który rozwijał także cały powiat kartuski i samo Żukowo przez ostatnich osiem lat. Ten system, drodzy Państwo, który nie może się domknąć, a może się domknąć, jeśli nie zagłosujemy osiemnastego maja, to także system, którego główni zwolennicy odpowiadali za demobilizację polskiej armii, którzy uznawali, że można bronić tylko połowy Polski na linii Wisły. Nie możemy dopuścić do tego, żeby ten system się domknął. Ja tu stoję właśnie po to, w imieniu wszystkich państwa, żeby ten system się nie domknął i dlatego chcę wygrać wybory. A ty będziesz też w Kościerzynie, czy nie? Tu będziesz. Tylko tu. W Kościerzynie nie będziesz. A, dobra, no chciałem coś o tobie powiedzieć. Szanowni Państwo, tak, musimy zwyciężyć i udowodnić jeszcze raz, że warto być Polakiem. Że warto być Polakiem i że Polska to jest wielka sprawa, za którą wszyscy chcemy wziąć odpowiedzialność. Te wybory od samego początku, jak Państwo wiecie, są nierówne. Główna partia polityczna, która mnie popiera, Prawo i Sprawiedliwość, ma odebraną subwencję. Nie jest to uczciwa gra, kiedy głównej partii opozycyjnej odbiera się subwencję. Tak się nie powinno dziać. Obok Prawa i Sprawiedliwości wspiera mnie także Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność, a w umowie obok braku mojej jakiejkolwiek akceptacji dla podwyższenia wieku emerytalnego w umowie z Solidarnością napisaliśmy też, że będę bił się jak lew o trzynaste i czternaste emerytury, drodzy Państwo. Te wybory są nierówne także dlatego, że cały komponent mediów i tych komercyjnych, i tych rządowych, pewnie są ich kamery, skupia się na tym, aby pomóc zastępcy Donalda Tuska wygrać te wybory, aby nie dać możliwości równej konkurencji wszystkim kandydatom. I nie chcę tylko narzekać, drodzy Państwo, bo muszę Państwu powiedzieć, że te nierówne wybory przy Państwa energii, Państwa entuzjazmie i przy tym, że w całej Polsce spotykam wielu Polaków, którzy uśmiechają się, ale nie dlatego, że się, że żyjemy w uśmiechniętej Polsce, ale uśmiechają się, bo widzą nadzieję na zmiany. I ta nierówna konkurencja Ta nierówna konkurencja może skończyć się i musi się skończyć tylko zwycięstwem Polski osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzięki wam właśnie i musi wygrać biało-czerwony Karol, a nie zielony Rafał. I na sam koniec, szanowni państwo, chcę was zapewnić, że nie dla euro, nie zgodzę się na wprowadzenie euro w Polsce, bo nie widzę takiej potrzeby. Ale do wszystkich przedsiębiorców, także tych zatrwożonych, tych małych i średnich, drodzy państwo, i dla tych, którzy mają swoje biznesy, swoje warsztaty, jest taka trwoga w całej Polsce i o to często mnie państwo pytacie. Powiem też jasno, polska gotówka, polska gotówka jest wyrazem naszej także gospodarczej wolności. Tak dla gotówki, nie dla euro. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za to spotkanie. Jeszcze raz chciałem podziękować tym, tym, którzy ze mną się tutaj solidaryzowali. Niestety zawsze jest taka formuła, że jestem tyłem do tych, którzy mnie wspierają, ale mam nadzieję, że i tym razem mi wybaczą. Chciałbym zostawić Państwa z głębokim przekonaniem i z głębokim poczuciem, że uda nam się wygrać osiemnastego maja i zrealizować Plan dwadzieścia jeden i dla kobiet, i dla mężczyzn, i dla normalności naszych dzieci. Plan, który jest pełen ambicji i aspiracji, w którym chcemy wrócić do centralnego portu komunikacyjnego takim, jakim był, który jest kołem zamachowym naszej gospodarki. Chcę Państwa zaprowadzić do Polski, która jest sferą normalności, sferą bezpieczeństwa, sferą dobrobytu, do Polski bez drożyzny, z prostymi, niskimi i rodzinnymi podatkami. Ta Polska jest moim marzeniem, widzę ją już w roku dwa tysiące trzydziestym, ale nie zrobię tego bez was. Proszę was o wsparcie. Polska to jest wiel-, wielka sprawa. Niech żyje Polska, niech żyje Żukowo, niech żyje powiat kartuski. Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo Państwu dziękujemy i tak jak powiedział nasz wspaniały kandydat, potrzebujemy Państwa wsparcia, aby to się stało. osiemnastego maja wszyscy idziemy na wybory i tutaj też wielka prośba, aby wykonywać taką pracę organiczną, pracę u podstaw, po prostu przekonywać ludzi, opowiadać o naszym kandydacie, rozmawiać o tym z przyjaciółmi, ze znajomymi w zakładach usługowych. Mi na przykład wczoraj się udało trzech wyborców zdobyć u pani kosmetyczki, naprawdę. <laughs> Tak. Tak było. Zapytała mnie, na kogo głosuję, powiedziałam tak, powiedziałam, że na Karola Nawrockiego.
Zapytała mnie dlaczego, powiedziałam swoje argumenty, powiedziała dobrze, przekażę mężowi, synowi, zagłosujemy. Trzy głosy, naprawdę, w taki sposób zdobywa się wyborców. Bardzo Państwu dziękujemy.
To nie tylko, drodzy Państwo, wspaniała rzeczniczka, ale jeszcze w zakładach kosmetycznych walczy o głosy dla mnie. Nie wiedziałem, a bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, są też rodzice pani Emilii, mojej rzeczniczki. Witam serdecznie. Cieszymy się, że Państwo są z nami. Dzień dobry.
Bardzo dziękujemy wszystkim Państwu. I teraz bardzo przyjemna część naszego spotkania, czyli możliwość zrobienia sobie pamiątkowego zdjęcia z naszym kandydatem, którym mamy nadzieję się Państwo podzielą w mediach społecznościowych. Tutaj na tle tych biało-czerwonych flag będziemy robić zdjęcia. Prosimy o uruchomienie aparatów, też o cierpliwość. Absolutnie każdy sobie to zdjęcie będzie mógł zrobić. Dziękujemy Państwu. Jeszcze pewnie pan prezes słowo do Państwa.
Jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla polskich kobiet. Będę się o was bić, będę was reprezentować, drogie panie, i będę strażnikiem naszej Rzeczpospolitej. Możecie czuć się ze mną bezpieczne. Niech żyje Polska jeszcze raz i niech żyje polska kobieta. Dziękuję pięknie.